No dobra, siunta wprowadzona i bierzemy Perkinsa, bo mi pan Edek podjechał i pożyczył, żebym belki pozwoził, bo ja tura do swojego nie mam. Zobaczę, jak się tym jeździ i się przejadę. No ładnie chodzi. Dobra ognia. Tu go zaparkuję i opuszczę tura i pod wieczór zwiozę belę. Palimy Zetora i wyjeżdżamy.
Światła tutaj mam, ale w przyczepie tez nie ma, wiec trzeba sobie poradzić bez, ale tutaj dosyć mały ruch, wiec nikt nie jeździ. Dobra, kierunek i sie widzimy, jak po Perkinsa pojdę. Dobra, kurde, dziadę, ja Perkinsem opór.
Chciałbym wierzyć, że życie jak film, codziennie niesamowita historia, wielka miłość szalona jak ty. Kusi mnie, o, wabi mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Kusi mnie, o, wabi mnie jak Kalifornia.
Wracamy do domu załadowane. Dobra, skręcamy.
Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart.
Kurde, Marek, nic ci nie jest? Jedziemy do szpitala. A miał być wypad na manieczki. Żyjesz pan?
Żyje, żyje.
Uff, to dobrze, ja muszę kolegę brać szybko, pomóż pan. Mój wuja tu przyjedzie i ciągnik postawi.
Nigdy moją nie byłaś, o nie. Może to miłosna euforia, tak rozpalasz me ciało i krew. Kusisz mnie, o, bawisz mnie jak Kalifornia.
Dobra, jakoś zapaliłem i powoli pojadę do domu. Na razie trzymajcie się, ja chyba muszę odpocząć.
Wakacyjna miłość, o, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, o, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Kusi mnie, o, bawi mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, o, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, o, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart.